Na zachodzie bez zmian. Zachód w koronkowych stringach przed Ruso-Kałmukiem już klęka. Putin jak Arab Benella witał Macrona homokomplementem. <laughs> Moja piękna. Bidenowi podpowiadają suflerzy, a on w alzheimerskim zapale, jak Wołodia ruszył na Ukrainę, rozwalę Nord Stream 2 i terminale. A car już wcielił był Białoruś, co bojarom, oligarchom jest na rękę. To nacja powolna, leniwa się nie burzy, a na straży ma pastucha, Łukaszenkę. Rał w Kijowie, premier Berlin, do Warszawy leci Bojo, rozczochrany blondyn, Niemcy dają ciała, jeno Polska się ostała, wprost na oś Warszawa-Londyn. Nieraz w trąbę nas robili sojusznicy, z Anglią, Francją, pakty idzie o to, w mig nadzieję nam rozwiało. Co zostało? Do dziś żyje Ribbentrop-Mołotow. Skończmy wreszcie tę iluminację z Unią. I ażeby Polak spał spokojny, Jarosławie, jest w Brukseli Saryusz Wolski. On ministrem od zagranic albo wojny.